Wiesz, co się dzieje z kobietą, która latami czuje się niewidzialna w związku? Najpierw gaśnie jej blask. Ten blask, wiesz, tu w oczach. Ta energia, którą kiedyś przyciągała ludzi, znika. I potem pojawia się ciężar w ciele, nadwaga, zmęczenie, brak sił i to ciągłe poczucie, że nie jesteś sobą. I to wcale nie dlatego, że o siebie nie dbasz. To po prostu twoje ciało krzyczy za ciebie. Buduje warstwę ochrony, tłuszczyku, jakby mówiło, że muszę być większe, żeby ktoś mnie w końcu zauważył. Muszę być większe, żeby poczuć się bezpiecznie. I zaczynasz wierzyć, że jesteś nieważna, że twoje potrzeby się nie liczą. A prawda jest taka, że jesteś niewidzialna. Twój organizm tylko pokazuje ból, którego serce nie może udźwignąć. A gdy zaczniesz widzieć sama siebie, to i twoje ciało odetchnie. Wróci lekkość, wróci energia. Ty wrócisz. <laughs> Jeśli czujesz, że to o tobie, napisz do mnie. Pomogę ci odczytać, co twoje ciało próbuje ci powiedzieć. No i odzyskasz wreszcie tę zgubioną część siebie. <laughs>